Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Jestem oczywiście Centaler i jak widzicie po tytule oczywiście filmu będziemy otwierać paczkę z Empiku z trzeci tom Don Rosa Library w polskiej wersji Wujek Sknerus, Wujek Sknerus i Kaczor Donald Pod kopułą tom trzeci. I to będzie unboxing, oczywiście przegląd. No to przejdźmy od razu do unboxingu. Sobie to otwórzmy. Pyk. Akurat to będzie dosyć proste. Nie potrzebuję żadnych nożyczek, bo akurat to powinno być proste. Ok, otworzone. Sobie troszeczkę przybliżę mikrofon, żebyście słyszeli mnie. Ok, teraz sobie zabieramy i wywalamy kopertę. Fajnie spadła i oto mamy i oto mamy wujka Sknerusa i Kaczora Donalda Pod kopułą. Tom trzeci. Ok, teraz sobie to otwórzmy, żeby oczywiście sobie dostać się do samego tomu. W tym tomie, jak już oczywiście, jak mogliście, jak oglądaliście unboxing, przegląd tomu drugiego, Wujek Sknerus i Kaczor Donald pod tytułem pod, tam było pod, ten jest pod kopułą, a ten drugi był, kurczę, coś mnie, coś zapomniałem, jak już brzmiał ten tytuł, ale sobie przypomnę. Wam napiszę w komentarzu. I proszę bardzo. Wujek Sknerus, tom trzeci. No to sobie otwórzmy. Tam oczywiście mówiłem, że w tym filmie o tomie drugim oczywiście mówiłem, że przepraszam was, trochę się obecny to, że w tomie trzecim oczywiście większość komiksów zostało już wydanych dawno, dawno temu w Kaczorach Donaldach, jak Architekt krajobrazu, Gdy czas się zatrzymał, Pod kopułą, siedem... Znaczy, Pod kopułą, Gdy czas się zatrzymał, Architekt krajobrazu zostały wydane w Kaczorach Donaldach. Siedem dni w Tybecie został wydany w Kaczorze Donaldzie w tych wydaniach specjalnych, tam z przygodowymi komiksami. Kaczor, który spadł na ziemię, W wysokiej wieży, akurat to jest bardzo stary komiks, który był wydany gdzieś tam w dziewięćdziesiątym którymś. Hmm, Jak zostać herosem na wojennej ścieżce i Złota Wyspa to też były już wydane w tym. I jak widzicie, o, drugi tom miał tytuł Powrót na równiny okropności. Kurczę, zapomniałem o tym.
Tutaj mamy oczywiście spis treści, jak możecie ładnie tutaj zauważyć. I tutaj mamy przygotowanie Ostatni z klanu McKwaczy i najbogatszy kaczor świata. Oczywiście to są mm, już dawno nam znane oczywiście saga życia i czasów Sknerusa McKwacza, która dos-, dostała Oscarowego, znaczy Oscara komiksów, nagrodę Eisnera, jak pamiętam. I oczywiście one były tam wydawane na przełomie wielu lat, od dwutysięcznego roku, tam pierwsze wydanie w wydaniu Kaczorze Donaldzie w wydaniu specjalnym, aż po wydanie z dwutysięcznego dziesiątego, aż po wydanie z dwutysięcznego dwunastego i później dwa tysiące siedemnasty, co zostało wydane na siedemdziesięciolecie, siedemdziesięciolecie albo osiemdziesięciolecie samej postaci Sknerusa McKwacza. No to teraz sobie przejdźmy do przeglądu. Tutaj mamy oczywiście przedmowę i same historie. I oto mamy oczywiście ilustrację architekta krajobrazu i sam komiks. Tutaj mamy Gdy czas się zatrzymał. Następny. Sobie tak przeglądnijmy sobie to. Nie będę wam akurat pokazywał wszystkiego. Pod kopułą, czyli tytułowy komiks. Wszystkie komiksy te akurat są jeszcze właśnie z początku lat dziewięćdziesiątych. Później właśnie Don Rosa stworzył właśnie tą wielką sagę życia Sknerusa McKwacza. Okay. I tutaj mamy Siedem dni w Tybecie, które były oczywiście wydane w Kaczorze Donaldzie w wydaniu specjalnym. Akurat to jest bardzo, ale to bardzo reedycja starego akurat komiksu na polskim rynku. Bardzo, bardzo fajny, fajny yy, komiks. Oczywiście jest to sequel Carla Barksa. Ok, mamy trochę spadki już, yy, spadki w tym, w filmie, ale na, na to nic nie mogę za bardzo poradzić. Kaczor, który spadł na ziemię, kolejny komiks. Nie przypominam sobie, żeby on został wydany. O, w Wysokiej Wieży to właśnie ten, o którym wam mówiłem, że był bardzo dawno temu wydany. Okej, poczekam aż się przestanie ścinać. O, Kaczor y, w Wysokiej Wieży. Tam był inny tytuł, oczywiście. Sobie dajmy dalej. Tutaj mamy oczywiście Złotą Wyspę. Bardzo fajny komiks o Złotej Wyspie. I dalej przeglądajmy sobie dalej. Ok.
Na wojennej ścieżce. Na wojennej ścieżce, czyli znowu sequel Carla Barksa. A, podzielili na część pierwszą i drugą. Ciekawy zabieg. Tutaj mamy kolejny komiks, Jak zostać herosem. Razem z ilustracją. I mamy tutaj następny bardzo fajny, bardzo fajną ilustrację, jak widzicie, z koroną Czyngis-Chana. I tutaj mamy już za kulisami, czyli wszystkie ciekawostki, ciekawostki do samych komiksów, czyli to, co oczywiście fani Dona Rosy uwielbiają. Tutaj mamy jeszcze storyboardy ze starych jeszcze tych, raczej z storyboardy jeszcze tam mm, właśnie siedmiu dni w Tybecie. Return to Xanadu. Return, powrót do Xanadu, kiedy siedem dni, tak. Return to Xanadu, bo to oczywiście już był też mm, Carl Barks też miał. Tutaj mamy oczywiście fajne ilustracje. Tutaj mamy następny storyboard niewykorzystany. Kolejne ilustracje do tych komiksów. Bardzo fajnie, że mamy wszystkie fajne ilustracje pokazane. Znowu ścięło, dziwne. I tutaj mamy już archiwum Rosy, czyli życie i czasy Dona Rosy. I tutaj mamy jeden z ciekawszych obrazów w ogóle w tak zwanej Don Rosa Library, czyli cała kacza rodzinka nad grobem Sknerusa McKwacza. Trzeba przyznać, robi to wrażenie. I tutaj mamy dalszy ciąg życia i czasów Sknerus, tego Dona Rosy. Jeszcze galerię kopert mamy. Ciekawe, to jest nowe akurat. I tutaj mamy reklamę poszczególnych następnych już tomów. Jak widzicie, te O. Te y, trzy tomy już oczywiście są. Ten trzeci akurat mamy już w dłoni. Czwarty, piąty to będzie oczywiście Życie i czasy Sknerusa McKwacza, czyli nie będzie jakichś nowych, nowych y, komiksów. Później będzie Rozpuszczalnik Uniwersalny, czyli oczywiście z mm, komiksy z Czarnym Rycerzem Dona Rosy. Później Skarb Dziesięciu Awatarów. Nie pamiętam, żeby był w ogóle wydany w Polsce. Ucieczka z Zakazanej Doliny oczywiście została wydana w Polsce. I następny komiks to Powrót Trzech Caballeros. Akurat na niego bardzo czekam, bo on nigdy nie został wydany w Polsce. I dziesiąty tom, najważniejszy, czyli yy, Druga tajemnica Starego Zamczyska. Bardziej mi się podobał tytuł List z domu. Ok, czyli to macie Dona Rosę. A teraz co dokładnie znajdziecie w następnym czwartym tomie, yy, czwartym tomie tej, yy, tej serii. Pierwszą dziesiątcentówkę, przeważnie nazywaną jako część zerowa życia, życia i czasu Sknerusa McKwacza. Kurczę, jak to jest niesamowicie ścina, będę musiał obniżyć ustawienia. Kurczę, jak się nagrywa Full H D, to trzeba troszeczkę ograniczyć. Razem z ilustracją to będzie pierwszy komiks w tomie czwartym. I oczywiście następne, akurat ja jedynie posiadam oczywiście komiksy z Kaczogrodu, edycję z dwa tysiące dwunastego albo dwa tysiące dziesiątego. Czekaj, od dwa tysiące dziesiątego. Proszę bardzo. I tutaj będą oczywiście pierwsze, będzie ostatni z klanu McKwaczów, władca Mississippi, kowboj z Badlandów, właściciel miedzianego nowy pan na zamku, postrach Transwalu do gościa krainy snów. Króla, Król Klondike będzie w tomie piątym. I tutaj macie pierwszą stronę. Oczywiście nie posiadam tego najbardziej takiego tego. I tutaj to, co wam mówiłem, z dwa tysiące siedemnastego Życie i czasy Sknerusa McKwacza, wydanie już kompletowe, cały komplet całego życia i czasu Sknerusa McKwacza. Mam oczywiście to, ale oczywiście kupię sobie czwarty i piąty tom właśnie z, z tego Yy, przez to, że jest taka piękna, jest taka piękna część tego, jak za kulisami, oczywiście też tam oczywiście jest, ale jest życie i czasy Dona Rosy, galeria kopert, ale też tam była y, galeria ilustracji, co oczywiście dla fana Dona Rosy jest bardzo, ale to bardzo ważne. Okej, no to był, to był unboxing i przegląd. Troszeczkę się pościnał filmik, ale mam nadzieję, że z przyjemnością oglądaliście moje, y, oglądaliście ten film, wy, że wytrzymaliście moje gadanie cały czas o Dona Rosie i do zobaczenia w kolejnym unboxingu i przeglądzie, tym razem tomu czwart-, tomu czwartego, tak. Tomu czwartego pod tytułem Ostatni z klanu McKwaczów. Do zobaczenia!